Witam wszystkich po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego cyklu poświęconego wszystkim tym, którzy mają coś wspólnego z prawem jazdy. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat związany z okresem epidemii. Konkretnie chodzi mi o to, jak wykorzystać ten okres epidemii, jak go mądrze wykorzystać pod kątem przygotowania do egzaminu na prawo jazdy lub do takiego doskonalenia swojego stylu jazdy. Tak jak wiemy, w Polsce, no, między innymi od 1 kwietnia, ale obowiązywały już wcześniej pewne obostrzenia, które bardzo utrudniają przemieszczanie się ludzi. Również niektóre szkoły nauki jazdy zrezygnowały z takich kursów, zarówno teoretycznych, jak i praktycznych. To wszystko oczywiście po to, aby chronić zdrowie i kursantów, i tych instruktorów. No i co pozostaje? No moi drodzy, na pewno pozostaje tradycyjne źródło wiedzy. Takim tradycyjnym źródłem wiedzy jest na przykład książka, również wydana w formie jakiejś tam cyfrowej na płycie CD, DVD. Również może być to rodzaj testu takiego bardzo podobnego, jaki znajduje się już na właściwym egzaminie na prawo jazdy. Oczywiście jeżeli chodzi o egzamin teoretyczny. Natomiast ja chciałem Wam powiedzieć o jeszcze jednym sposobie. On nie jest oczywiście dostępny dla wszystkich ludzi, bo nie wszyscy mają komputery, nie wszyscy mają konsole do gier. Mam na myśli sposób związany z wykorzystaniem gier komputerowych. Te gry komputerowe tak no, od ponad nawet 10 lat, niektóre przynajmniej z nich mogą się popisać bardzo dobrym oddaniem fizyki jazdy samochodów i można wykorzystać tą fizykę do tego, żeby w jakimś sensie opanować to, czego nie możemy opanować w tradycyjny sposób. Znaczy normalnie byśmy się umówili z instruktorem na jakąś tam jazdę, tak, byśmy poprosili go o wytłumaczenie pewnych kwestii związanych z samochodem. No a tutaj nie możemy tego zrobić, jest ten okres epidemii, więc możemy poratować się grami komputerowymi. Oczywiście ta gra, którą widzicie obecnie na swoich ekranach, to GTA 4, bardzo zasłużona gra, jeżeli chodzi właśnie o oddawanie fizyki jazdy i tą grę mogę bardzo Wam polecić czystym sumieniem, ponieważ ona bardzo świetnie oddaje właśnie tą fizykę prowadzenia samochodu. Ja kiedyś już w jednym ze swoich materiałów wspomniałem o tym, że właśnie GTA można wykorzystać do takiej nauki jazdy, że bardzo dużo rzeczy tutaj działa jak w rzeczywistym świecie. Oczywiście bardzo dużo rzeczy nie działa jak w rzeczywistym świecie. Najnowsza odsłona tej gry GTA 5 no na przykład ma moim zdaniem bardzo złe rozwiązanie, jeżeli chodzi o korzystanie z lusterek wstecznych. Natomiast tak naprawdę, jeżeli rozmawiamy o samej fizyce prowadzenia samochodu, na przykład zrozumieniu, ułożeniu sobie w głowie, dlaczego po skręceniu kierownicy w prawo i po wrzuceniu wstecznego biegu samochód też jedzie w prawo, tylko do tyłu, no to myślę, że to jest bardzo duża, bardzo duża wartość takiej pozycji. Myślę, że jeżeli ktoś ma konsolę do gier, ma możliwość uruchomienia sobie takiej gry, kupienia tej gry, czy na przykład ma właśnie komputer i jest w stanie skorzystać z platformy, która taką grę sprzedaje właśnie do tego, żeby opanować pewne mechanizmy związane z prowadzeniem samochodu, to myślę, że w tym okresie epidemii można w zupełności jemu takie rozwiązanie polecić. Oczywiście nie każdy ma dostęp do gry w okresie epidemii, w okresie takiego przymusowego pozostania w domu. Można przecież też skorzystać z pomocy swoich znajomych, z pomocy swojej rodziny. Mam tu na myśli taką pomoc merytoryczną związaną po prostu z zasięgnięciem porad dotyczących prowadzenia samochodu. Natomiast nie zawsze te porady rozwiązują wszystkie wątpliwości i nie zawsze telefonicznie możecie się dużo dowiedzieć na temat samej właśnie tej fizyki. To, o czym wspomniałem o fizyce prowadzenia samochodu. Wiem, że początkującym sprawia to bardzo dużo kłopotu, a czasami zdarza się i tak, że Osoby, które po prostu doskonalą swój styl jazdy, chciałyby udoskonalić ten swój styl jazdy, nie zawsze mogą się ograniczyć do takich rad przekazywanych w formie ustnej. One chciały po prostu usiąść za kierownicą samochodu, a wiadomo, kiedy to nie jest możliwe, to tu z pomocą może, nie musi przyjść świat wirtualny. Dlatego serdecznie polecam moje rozwiązanie. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wszelkie wsparcie, dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam, Janek z Janek.